Myślę, że tematyka dzisiejszego filmu na pewno się Wam spodoba, dlatego że dzisiaj będę mówiła o kosmetykach, które przynoszą natychmiastowy glow, powodują, że skóra wygląda dziesięć lat młodziej, powodują, że mniej widoczne są zmarszczki, mniej widoczne są pory, również wpływają na likwidację zaskórników. Także dzisiaj pojawi się tutaj mnóstwo dobrych kosmetyków. A to dlaczego? Dlatego, że to jest super piątka. Witam Was serdecznie w nowym filmie. Dzisiaj postanowiłam zrobić film o bardzo ważnym składniku kosmetycznym. Dla mnie jest to jeden z najważniejszych składników kosmetycznych, jeżeli chodzi o moją pielęgnację od bardzo wielu lat. I powiem Wam, że kiedy zaczęłam go stosować, to dosłownie, kiedy pierwszy raz użyłam serum z tym składnikiem, byłam dosłownie w szoku, jak szybko zadziałał i jak pięknie zmienił moją skórę. O czym dzisiaj będę mówić, oczywiście w tytule widzicie już, że chodzi tutaj o naszą cudowną witaminę C. Witamina C jest to bardzo dobrze przebadany składnik kosmetyczny, ale również jest ona fenomenalna i praktycznie dla skóry w każdym wieku, ponieważ jest silnym antyoksydantem, jest doskonała do stosowania przede wszystkim na dzień, ale oczywiście możecie też tego typu sera stosować na noc. Ma wpływ na syntezę kolagenu w naszej skórze, dlatego że ilość kolagenu, tak jak wiecie, no niestety wraz z wiekiem spada. Już od dwudziestego piątego roku życia możemy to zaobserwować. Ma działanie po prostu prewencyjne, przeciwzmarszczkowe, ale też silnie chroniące. Natomiast wszystkie kobiety ze skórą szarą, niedowilżoną, na przykład jeżeli palicie papierosy, mam nadzieję, że nie, to również witamina C będzie dla Was po prostu cudownym składnikiem. Jeżeli na przykład macie trądzik, witamina C będzie działała na gojenie i rozjaśnienie przebarwień, szczególnie tych świeżych. Natomiast jeżeli macie przebarwienia, które są głębiej umieszczone w skórze, no tutaj trzeba połączyć ją z innymi składnikami aktywnymi, o których mówiłam w poprzednich swoich filmach. I witamina C oczywiście może być w bardzo różnych formach, także dzisiejsze kosmetyki, które dla Was przygotowałam, to są bardzo różne formy witaminy C. Właściwie tutaj starałam się wybrać takie kosmetyki, które naprawdę lubię, są dla mnie bardzo skuteczne. Przypomnę Wam też może kosmetyki zapomniane, ale będzie tu sporo, myślę, dla Was nowości. Jeżeli w ogóle nic nie wiecie o witaminie C, a chcecie dowiedzieć się więcej, oczywiście warto poczytać sobie coś dobrego, więc ja zawsze tutaj polecam oczywiście tą książkę i tutaj jest cały rozdział oczywiście poświęcony witaminie C. Tam jest więcej informacji na temat tego, jakie są rodzaje witaminy C, jakie są jej formy, gdzie możecie je spotkać, w jakich kosmetykach, bo też są podane przykłady. Jeżeli chodzi o witaminę C też i o takie sera, które działają bardzo intensywnie, to też chciałam Wam przypomnieć akurat sera, które zawierają doskonałe formy witaminy C, natomiast są to sera, które też zawierają inne składniki aktywne, tak jak na przykład Simply Brilliant, moje ukochane serum z Cosmedics. To jest serum rozjaśniające właśnie na przebarwienia, które daje przepiękny efekt napinający i rozświetlający i tutaj witamina C jest jednym z głównych składników. I tak samo na przykład jest w marce Oskia. Marka Oskia tworzy niezwykłe kosmetyki o bardzo wysokiej jakości, o bardzo dobrych składach i tu na przykład Mam retinol, którego obecnie używam. Jest to zero przecinek pięć procent retinolu i do tego właśnie jest dodana witamina C. Także jeżeli macie tego typu produkty, które po prostu tą witaminę C zawierają, to nie zawsze po prostu musicie kupować kolejny produkt, ale ja uważam, że fajnie jest po prostu witaminę C dołączyć do swojej codziennej pielęgnacji. Tutaj na przykład w tym serum, to jest Renaissance Bright Light Serum, również jest witamina C. Także możecie pamiętać o tym, że jeżeli macie już ten typ serum, to być może dodatkowa witamina C nie będzie Wam potrzebna. I pomyślałam sobie, że może zacznę od kosmetyku, który już kiedyś zużyłam. To było chyba dwa lata temu, kiedy używałam obu kosmetyków tej marki. I tu akurat przygotowuję się też do zrobienia dla Was denka. Nie wiem, czy zdążę w grudniu, mam nadzieję. Jeżeli nie, to denko będzie w styczniu, bo uzbierałam naprawdę bardzo dużo zużytych kosmetyków i między innymi właśnie było to serum marki Alchemy, które nazywa się Wonderful Glow. W ogóle jeżeli chodzi o markę Alchemy, to jest to jedna z, myślę, lepszych polskich marek naturalnych na rynku. Jest to również marka wegańska, jest to marka cruelty free. Ma ona tak pięknie skomponowane składy, dodatkowo są to tak piękne konsystencje, które idealnie wchłaniają się w skórę. Naprawdę jest tam wiele wspaniałych kosmetyków. Ostatnio mówiłam Wam o nowych tonikach tej marki. Jeżeli nie widziałyście tego filmu, to oczywiście tutaj gdzieś się wyświetli. Zapraszam do jego obejrzenia, bo tam naprawdę jest dużo świetnych też polskich kosmetyków. Ale chciałam dzisiaj powiedzieć Wam o takim serum, które jest serum do wszystkich rodzajów skóry i nazywa się ono Wake Up Shot. To jest serum z potrójną witaminą C. Co kocham przede wszystkim w kosmetykach Alchemy, to jest to, że mają tak fantastycznie dopracowane konsystencje. Dodatkowo przepiękne zawsze opakowania, których nie mam nigdy ochoty wyrzucać. Tutaj z boku też macie zawsze przepiękne grafiki, które ilustrują po prostu, co dany kosmetyk zawiera. To też jest bardzo przyjemne i każdy kosmetyk naprawdę przyjemnie się bierze do ręki. Jest to taka marka, która można powiedzieć, że jest w bardzo dobrych cenach, jak na składy, jak na działanie, natomiast jak bierzecie ją do ręki, to macie wrażenie, że jest to kosmetyk luksusowy. Wróćmy sobie może do konsystencji tego kosmetyku, tak trochę nietypowo zaczęłam, dlatego że rzeczywiście konsystencje, tak jak mówię, w Alchemy są niezwykle dobrze dopracowane. Zazwyczaj sera z witaminą C mają konsystencję bardzo płynną, co zobaczycie, jak będę omawiała następne kosmetyki. Natomiast to serum ma formę takiego bardzo lekkiego kremożelu emulsji. Także jeżeli na przykład macie dodatkowo jakieś serum, które zastosujecie pod spód jeszcze, co ja bardzo często robię z tymi pozostałymi kosmetykami, to ten kosmetyk po prostu już może Wam tą pielęgnację zamknąć. Jeżeli na przykład macie skórę bardzo suchą, możecie dodać do niego kroplę olejku. Ja oczywiście każdą pielęgnację swoją zamykam również filtrami U V. Ale wracając do tego serum, ono się przepięknie po prostu w skórę wchłania i daje natychmiastowy, intensywny glow. Jest to tak przyjemna i dobrze zrobiona konsystencja. Myślę, że to jest niesamowicie ważne w kosmetykach, szczególnie tych nowoczesnych, że od razu macie pełen komfort, od razu macie wygładzenie skóry, od razu macie rozświetlenie.
To serum też przepięknie pachnie. Jeżeli chodzi o skład tego serum i jego przeznaczenie, to jest ono szczególnie polecane dla osób, które mają szarą, zmęczoną skórę, która po prostu potrzebuje boostu energetycznego. To będzie doskonały kosmetyk. Również będzie działało na rozjaśnienie przebarwień. To głównie będą to przebarwienia, które myślę, że są dosyć płytkie. Być może na melazmę potrzebne są troszkę intensywniejsze kosmetyki, ale jeżeli macie przebarwienia, które są dosyć świeże, również przebarwienia posłoneczne, to to serum będzie je rozjaśniało. Tutaj w tym serum jest dziewięćdziesiąt osiem i trzy procent składników naturalnych, które właśnie skutecznie walczą z oznakami zmęczenia, rozświetlają i wyrównują kolory. I mamy tutaj wyciąg z bogatej witaminy C śliwki kakadu. Ona się bardzo często pojawia właśnie w kosmetykach naturalnych jako taki booster witaminy C. Ekstrakt z aceroli. Tutaj jest też taki kompleks, który nie pozwala po prostu tej witaminie C się rozpaść, bo jednak problem z witaminą C jest taki, że ona niesamowicie szybko się utlenia i jeżeli ma tylko kontakt ze światłem słonecznym, ma kontakt na przykład z powietrzem, to po prostu rozpada się i przestaje być aktywna. Również są tutaj oleje tsubaki, jest tutaj również anato, jest olej słonecznikowy, są estry jojoba, witamina E i gliceryna organiczna. I to jest jedyny kosmetyk w dzisiejszym filmie, który będzie zawierał naturalne olejki, ponieważ wiem, że część osób po prostu na przykład ze skórą wrażliwą, są też skóry, które po prostu olejków nie tolerują, to będzie jedyny kosmetyk, który właśnie te olejki zawiera, także możecie o tym pamiętać. Także myślę, że jest to doskonały kosmetyk na cały rok, ale ponieważ są tutaj te estry kwasów tłuszczowych, macie tutaj olejki, macie tutaj zabezpieczenie, także ten kosmetyk będzie wpływał też doskonale na regenerację skóry, co szczególnie teraz jest ważne zimą, ponieważ skóra bardzo łatwo się odwadnia, mamy wiatr, mamy już mróz. Jeżeli stosujecie właśnie retinol albo kwasy, to również ta regeneracja jest potrzebna, więc jest to taki fajny, kompletny kosmetyk i to serum jeszcze jest dobre do września przyszłego roku, także myślę, że tego typu kosmetyki mają czasami przewagę nad tymi czystymi formami witaminy C, na przykład opartymi na kwasie askorbinowym, bo tamte niestety bardzo szybko ulegają po prostu rozpadowi, mimo tego, że marki kosmetyczne tworzą je tak, żeby ta witamina C była stabilna. No dobrze, teraz przejdźmy do kolejnego serum i będzie to serum z marki, o której bardzo chętnie mówię, jeżeli chodzi o witaminę C, dlatego że oni naprawdę mają świetne kosmetyki, jeżeli chodzi o witaminę C. Może przypomnę Wam na początek coś, co było takim moim must have'em, to było chyba w poprzednim roku. Mask Eclat. Tutaj akurat jest to maska w postaci pianki. Ja się zawsze bardzo śmieję, jak ją wyciskam, dlatego że ta maseczka rzeczywiście ma postać takiej przyjemnej pianki. Nakładacie ją na skórę i ona natychmiast intensywnie skórę rozświetla, nawilża i pozostawia ją taką gładką.
I tutaj w tej maseczce jest aż dwadzieścia pięć procent takiego kompleksu witaminy C, również jest glukonolakton i jest kwas hialuronowy. Naprawdę świetna maska, pomyślałam, że dzisiaj ją przypomnę, bo myślę, że wiele osób mogło o niej zapomnieć. W tej linii jeszcze jest doskonały krem dzienny, właśnie w postaci takiej bardzo lekkiej emulsji, który też bardzo lubię. No i ostatnio marka S V R zrobiła też takie bardzo fajne ampułki do pielęgnacji skóry. Tam macie retinol, tam macie witaminę, wydaje mi się, B pięć. No i też oczywiście jest witamina C. I jeszcze nie miałam okazji o niej Wam opowiedzieć na kanale, dlatego dzisiaj postanowiłam to zrobić, dlatego że to jest bardzo fajne serum, jeżeli chodzi właśnie o witaminę C. Nazywa się ono Ampul Antiox. Jest to serum, które przeznaczone jest znowu do regeneracji skóry, która zwyczajnie cierpi na przykład na ten szary koloryt, macie zmarszczki, ale nie tylko. Wydaje mi się, że tego typu sera po prostu może stosować skóra w każdym wieku, która po prostu potrzebuje boostu energetycznego. Bo po prostu zwyczajnie skóra jest zmęczona, ale w ogóle stosujcie witaminę C codziennie, to zobaczycie, jak będzie pięknie wasza skóra wyglądała. Natychmiast dostaniecie komplementy, czy wróciłyście z wakacji. Po prostu skóra się rozświetla, wygładza, lekko zwężają się pory, jest bardzo dobrze nawilżona i jest wyraźnie też jędrniejsza. Tu akurat jest dwudziestoprocentowa tak zwana optymalizowana witamina C. To jest po prostu stabilizowana witamina C. I to serum już będziecie mogły używać aż dziewięć miesięcy, bo tak na przykład jak moje ulubione serum z BasicLab, to jest kuracja przeciwzmarszczkowa, nawilżenie i rozświetlenie z gamy Aestheticus. To jest piętnaście procent witaminy C, ale to jest forma kwasu askorbinowego. Ta forma witaminy C ma niestety takie dwie wady, że ona szybko ulega rozpadowi i również czasami może skórę podrażnić, jeżeli macie skórę bardzo wrażliwą. Dlatego BasicLab ma kilka rodzajów witaminy C, o której zrobiłam film, tutaj gdzieś go może wyświetlę, żebyście zobaczyły. I macie tam witaminę C do skóry wrażliwej, macie tam witaminę C również w formie olejowej, które po prostu dla skóry wrażliwej są bardzo dobre. Odbiegłam od tematu, to serum jest dobre do używania tylko przez trzy miesiące. Niestety jest to dosyć krótki czas, na szczęście z tej linii również są mini sera, tak zwane piętnastki. Także ja sobie teraz otworzyłam właśnie nowe serum, otworzyłam sobie teraz serum z S V R i jest to bardzo też ładna konsystencja. Oczywiście jeżeli stosowałyście sera z witaminą C, to w zasadzie mogę Wam powiedzieć, że one są do siebie dosyć podobne. Wszystkie marki kosmetyczne starają się tylko jakby pracować z tym, żeby te sera nie były zbyt lepkie, bo to jest bardzo częste w witaminie C, że ona ma taką dosyć lepką postać. To serum jest dosyć lepkie. Mi to osobiście nie przeszkadza. Ono tworzy taką bardzo fajną warstewkę na skórze. Również daje natychmiastowy, silny glow po nałożeniu. Natomiast przy skórze bardzo tłustej Może Wam to przeszkadzać, bo jednak jest to taka lepka warstewka, taka delikatnie nawet powiedziałabym olejkowa, jak ona się już wchłonie. I tutaj jest forma witaminy C, która się nazywa etylowany kwas askorbinowy. Ona po prostu jest odporna na temperaturę, odporna jest na czynniki zewnętrzne, po prostu jest łatwiej ją ustabilizować. Jest dobra dla skór wrażliwych, ma również bardzo niskie P H, co jest świetne. Ta forma witaminy C też głęboko skórę penetruje, ale nie działa ona tak intensywnie na przykład jak inne formy witaminy C, po prostu trzeba dłużej poczekać na efekty. No ale z witaminą C to jest też tak, że to właściwie te efekty zauważalne są od razu po zastosowaniu kosmetyku. Od razu widać przynajmniej rozświetlenie i przynajmniej napięcie skóry, natomiast jeżeli liczycie na to, że skóra się rozjaśni, to tutaj zdecydowanie tego serum trzeba by poużywać trochę dłużej, myślę, że ponad dwa trzy miesiące. Ale ogólnie w ogóle te koncentraty z S V R bardzo Wam polecam. Myślę, że one są świetnie przygotowane, są też w bardzo takich ekonomicznych cenach. Jest tutaj jednak trzydzieści mililitrów. No i też podoba mi się to, że właśnie ta witamina C jest dobra aż przez dziewięć miesięcy, także teraz zaczęłam używać tej czystej witaminy C. Tak jak Wam też mówiłam na samym początku filmu, te dwa kosmetyki można z powodzeniem ze sobą łączyć. Na przykład na dzień, jeżeli chcecie mieć wysoką ochronę właśnie antyoksydacyjną i na przykład nie macie takiego serum, które zawiera wszystko i tutaj już nic nie jest Wam potrzebne, jak serum na przykład Cosmedix, czy serum na przykład Oskia, to możecie połączyć sobie te dwa kosmetyki, czyli używać na przykład najpierw wodnej, tej takiej lekkiej konsystencji serum z S V R. Tutaj też pamiętajcie o tym layeringu, że zawsze od najlżejszej konsystencji do najintensywniejszej, najgęściejszej. Teraz może przejdę do zupełnie, słuchajcie, nowej marki, która na kanale powinna pojawić się już niedługo. I też postanowiłam przetestować linię właśnie z witaminą C. Chciałam zobaczyć, o co chodzi, tym bardziej, że ten kolejny kosmetyk to jest wielki hit marki i to jest kosmetyk, o którym bardzo dużo osób mówi, że doskonale niweluje różne problemy skórne. Jaka to marka? Oczywiście chodzi tutaj o markę Rodial. Myślałyście, że ona będzie już wcześniej, ale nie, z tą marką spotkamy się prawdopodobnie w przyszłym tygodniu. I co to jest? Tak jak widzicie, jest to taka wielka puszka. Są to, słuchajcie, płatki złuszczające. Są to płatki już nasączone specjalną esencją, która właśnie zawiera składniki aktywne. Tutaj nie tylko jest witamina C. Te płatki przede wszystkim gorąco polecają osoby, które mają zaskórniki. Jeżeli tworzą się Wam właśnie zaskórniki typu i te czarne zaskórniki, i te białe zaskórniki, jeżeli Wasza skóra wyrzuca wypryski. Teraz właśnie widziałam, jak założycielka marki Rodial pokazywała je w taki sposób, że używa ich tam, gdzie nosi maskę, po prostu robi sobie szczególnie właśnie tą kurację tam, gdzie nosi maseczkę, żeby nie pojawiały się wypryski. Teraz co w tych płatkach jest? To są takie bardzo cieniutkie waciki, ciężko mi tu je złapać. Naprawdę fantastyczna kuracja, przepięknie rozświetla skórę, przepięknie ją również nawilża. Ale dlaczego? Dlatego, że również zawiera kwasy. Dzisiaj tego płatka będę używała, więc włożę go na miejsce. Te płatki zawierają zero i pół procent kwasu salicylowego, jeden procent również kwasów A H i tutaj jest kombinacja kwasów owocowych, ale również jest tutaj kwas mlekowy. Jest kwas cytrynowy, jest kwas glikolowy, Także ze względu na ten kwas salicylowy te płatki będą świetnie działały właśnie, tak jak mówiłam, na te takie drobne zaskórniki lub też wypryski. Ze względu na właśnie kwasy mlekowy i glikolowy również będą działały na zmarszczki i przepięknie będą rozświetlały skórę. Kwas glikolowy w ogóle jest taki składnik, który jest bardzo często polecany do skóry, która się starzeje, która ma po prostu już nieładny koloryt, na której pojawiają się właśnie zmarszczki. Kwas glikolowy to jest kwas po prostu dla odmładzania skóry. Pamiętam, że takim moim pierwszym kosmetykiem właśnie z kwasami to był kwas mlekowy z Biochemii Urody. Jeżeli macie ochotę zobaczyć mój film z tonikami, tutaj właśnie gdzieś Wam się wyświetli, z tonikami na dzień, które zawierają kwasy. Ale kwas mlekowy ze względu na to, że jest tak delikatny, tak pięknie nawilża skórę, skóra natychmiast wygląda po prostu dużo, dużo lepiej. No a kwas glikolowy staram się po prostu stosować jak najczęściej mogę. Także myślę, że dzisiaj pojawiła się taka mini zajawka, jeżeli chodzi o markę Rodial, jednak jest to super piątka, więc chciałam Wam te płatki już pokazać, bo naprawdę jest to super kosmetyk godny polecenia i jest on, muszę powiedzieć, bardzo wydajny. Marka radzi te płatki stosować dwa razy dziennie, ale ja powiem Wam, że ja stosuję je tak w formie takiej jakby kuracji, więc stosuję je raz na przykład na trzy dni, raz w tygodniu, po prostu zależy to wszystko od stanu Waszej skóry, ale bardzo się polubiłam z tymi płatkami. No i teraz coś, czego Wam jeszcze też nie pokazywałam na kanale, mówiłam trochę o tym na Instastory, ale na kanale te kosmetyki się jeszcze nie pojawiły i ponieważ mam je wiele miesięcy, bo używam już je od tak końca lata, więc mogę Wam coś więcej o nich powiedzieć, tym bardziej, że wybrałam sobie taką wersję, która odpowiada mi jakby bardziej. I tu znowu pojawi się kwas glikolowy, który jest połączony z witaminą C. I będę tutaj mówiła o tych ampułkach Vichy. Powiem Wam, że jeżeli chodzi o markę Vichy, to ja widzę, że ona ma taką jakby złą sławę i mówi się, że ta marka nie jest dobra, ale myślę, że to nie jest prawda. Trzeba też sprawdzać, które kosmetyki po prostu mają dobre składy, które kosmetyki Wam odpowiadają i myślę, że akurat te ampułki bardzo mnie zaskoczyły. To są akurat ampułki Peptide C, to są ampułki po prostu z peptydami i witaminą C, to jest kuracja również dzienno-nocna. Głównie dzisiaj chciałam powiedzieć Wam o tych ampułkach, dlatego że bardzo mi się spodobały, naprawdę uważam, że ich działanie jest rewelacyjne. Jeżeli dzisiaj wyglądam dobrze, jeżeli moja skóra jest lśniąca, to dlatego, że wczoraj robiłam sobie właśnie tą kurację z witaminą C. Są to ampułki z takim kompleksem dziesięcioprocentowego kwasu glikolowego, również z witaminą C pochodzenia naturalnego i również z kwasem hialuronowym. No i tutaj marka obiecuje, że w ciągu nocy będziecie miały właśnie ten peeling. Tutaj właśnie nie wiem, dlaczego one się nazywają, że one są Night Peel Ampoules. To jest trochę krzywdząca dla nich nazwa, bo one działają dużo lepiej. Być może część osób się przestraszy też tych ampułek, bo przeczyta, że to są ampułki peelingujące, że będziecie się łuszczyć, że coś się będzie takiego działo niedobrego ze skórą. Absolutnie nie, to są ampułki, które po prostu zawierają ten kwas glikolowy i w związku z tym Będziecie miały właśnie poprawę napięcia i nawilżenia skóry. Często właśnie przy kwasach zapomina się o tym, że kwasy mają intensywne działanie nawilżające. W tej akurat saszetce jest dziesięć ampułek i każda starcza na dwadzieścia aplikacji. Po prostu jedna ampułka starcza Wam, jak ją rozłamujecie, to starcza Wam po prostu na dwie pełne aplikacje, szyja, dekolt. Także to jest bardzo fajne i twarz oczywiście. I jak te ampułeczki wyglądają? Wyglądają one następująco. Po prostu macie takie małe, szklane pojemniki właśnie z kuracją. To się w ogóle nazywa kuracja i pełne opakowanie starcza na sześćdziesiąt dni. I też macie taki specjalny kapturek do przełamywania tej kapsułki i do dozowania. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Ze względu na to, że witaminę C po prostu tak trudno jest ustabilizować i zwyczajnie jak jej używacie i chcecie mieć świeżą porcję, idealnie świeżą porcję witaminy C, albo na przykład robicie sobie przerwy w kuracjach z witaminą C, bo stosujecie inne kosmetyki, macie retinol na przykład, stosujecie niacinamid, to po prostu warto mieć tego typu kapsułki, one są też świetne na wyjazdy, bierzecie kilka sztuk i możecie sobie spokojnie z lekką kosmetyczką wyjechać. Dlatego też bardzo mi się to spodobało. Tu tak jak widzicie już właśnie mam otwartą tą kapsułkę. Bardzo łatwo się tutaj ją łamie. Przewróciła mi się, więc troszkę się wylało. Ma bardzo lekką konsystencję, oczywiście bardzo ładnie się wchłania. Tak jak mówię, starcza na całą twarz, na szyję i na dekolt. I pół takiej ampułki zużywacie, odstawiacie sobie na drugi dzień. I na przykład jeżeli nie macie ochoty stosować tej kuracji regularnie, to możecie po prostu ją odłożyć na późniejsze miesiące i tutaj nic z tą witaminą C się nie stanie. Akurat dzisiaj wybrałam do filmu tą kurację, żeby Wam ją pokazać. Myślę, że naprawdę te ampułki są godne polecenia, nie podrażniają, są bardzo delikatne i też od razu można zaobserwować efekty. No i na sam koniec chciałam Wam przypomnieć oczywiście moje ulubione serum, tak bardzo krótko, bo już ono w filmie dzisiaj się pojawiło. Tak jak mówiłam, jeżeli nie miałyście nigdy styczności z marką BasicLab, to jeszcze tu na koniec bardzo szybciutko przypominam, że jest jeszcze kuracja przeciwzmarszczkowa, nawilżenie i rozświetlenie. I ponieważ ona towarzyszyła mi przez kilka ładnych miesięcy, właśnie wiosną, latem, naprawdę z przyjemnością używałam tej witaminy C. Tutaj jest to witamina C, która jest dobrze tolerowana przez skórę, która nie jest płytko unaczyniona, nie jest wrażliwa, dlatego że tak jak Wam mówiłam, tutaj jest czysty kwas askorbinowy i tutaj jest go aż piętnaście procent. Bardzo, bardzo lubiłam to serum. Tu jeszcze trochę oczywiście mam, to jak mówiłam, no to serum już nie jest dla mnie dobre, bo już ma więcej niż trzy miesiące. I tutaj można spodziewać się po nim mniej więcej takiego samego wykończenia jak jest S V R, takie, takie lekko lepkie wykończenie. Tutaj też dużo osób narzeka na zapach tego kosmetyku, ale powiem Wam, że kosmetyki po prostu BasicLab to są dermokosmetyki, które nie są perfumowane i dlatego ono pachnie czystymi składnikami kosmetycznymi. To jest taki lekko metaliczny po prostu zapach, ale on się wchłania i też nie jest przeszkadzający. Możecie to serum też, tak jak mówiłam, kupić w pojemności piętnaście mililitrów.
A jeżeli interesują Was inne kosmetyki z BasicLab, jeżeli chodzi o witaminę C, to tak jak mówiłam, zrobiłam duży, duży film na ich temat i gdzieś on tutaj się Wam wyświetli. Także co, mam nadzieję, że po dzisiejszym filmie będziecie olbrzymimi fankami witaminy C, na pewno już jesteście, ale być może szukacie jakichś nowych kosmetyków, chciałybyście kupić sobie coś ciekawego, coś nowego. Myślę, że te pięć przedstawionych przeze mnie kosmetyków naprawdę jest godnych polecenia. Każdy z nich jest trochę inny, każdy, tak jak widzicie, ma trochę inną formę witaminy C. No myślę, że fajnie wiedzieć też o takich kuracjach, fajnie wiedzieć o takich płatkach na przykład. Dla osób lubiących kosmetyki naturalne, tutaj gorąco polecam właśnie te dwa kosmetyki z Alchemii. Wonderful Glow to będzie serum rozjaśniające, ale jeżeli macie ochotę, to doskonałe właśnie jest serum Wake Up Shot z potrójną witaminą C. I też fajnie, że jest ta piętnastka, także można sobie je przetestować. Także starałam się, żeby tutaj dzisiaj był pełen przekrój różnych kosmetyków z witaminą C, które według mnie są skuteczne, które działają bardzo pięknie na skórę. Naprawdę cieszę się z efektów ich używania i mam nadzieję, że Wy też będziecie. Piszcie w ogóle pod spodem, jakie kosmetyki z witaminą C ostatnio odkryłyście, które lubicie najbardziej i dlaczego, które są Waszymi ulubionymi kosmetykami. Myślę, że witamina C to jest taki składnik, że jest mnóstwo rewelacyjnych kosmetyków. Także proszę Was tutaj o polecanie. Ja oczywiście na kanale mówiłam o bardzo wielu innych kosmetykach z witaminą C, ale jeżeli chodzi o podsumowanie roku, to te kosmetyki, które dzisiaj tutaj widziałyście, łącznie z tymi, o których wspominałam, to są takie ostatnio moje ulubione kosmetyki, jeżeli chodzi o ten składnik. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie dzisiejszego filmu i spędzenie czasu ze mną. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału. Tutaj na dole jest dzwoneczek, wystarczy go wcisnąć. Wtedy dostaniecie powiadomienie o każdym moim kolejnym filmie. No i wkrótce widzimy się już z nowymi filmami. Jeżeli też macie ochotę, to w moim ostatnim filmie jest rozdanie. Akurat jest to rozdanie makijażowe i jeżeli będziecie miały ochotę wziąć w nim udział, to oczywiście tutaj gdzieś pojawi się link do tego rozdania albo tutaj na dole. Także dziękuję Wam jeszcze raz i do zobaczenia.